Dzień dobry, dzień dobry, witam w poniedziałek 12. Ja Patryczka zaprowadziłam do szkoły i tu przyszłam do sklepu. I słuchajcie, kilka rzeczy normalnie kupiłam. I zobaczcie, 70 prawie 9 euro. Nic takiego tutaj nie kupiłam. Trochę kiełbasy, herbaty, jakieś takie rzeczy, co nie ma w Aldiku. I 80 euro. Tu jestem w Dealzie i zobaczcie, już na Świętego Patryka są różne dekoracje, ale Świętego Patryka nie ma. Nigdy nie spotkałam jakiegoś przebrania na Świętego Patryka. A tutaj obok już zaczyna się Wielkanoc. Już są ozdoby wielkanocne, a dopiero przecież w kwietniu jest Wielkanoc. No ale już ozdoby są. I jeszcze tutaj idę na zakupy do Aldika. Zobaczymy. No i w Aldiku już proszę, można polskie rzeczy kupić. Mleko, śmietanę, twaróg. No i za te zakupy w Aldiku zapłaciłam niecałe 40 euro. Także w Aldiku taniej. No u nas taka pogoda, świeciło przed chwilą słońce, teraz coś się zanosi, a my dzisiaj jesteśmy umówieni. Patryczek jest umówiony z Kacperkiem. Mieliśmy iść na spacer, ale czy nie będzie padać, to nie wiem. Jak tam było w szkole, kochanie? Fajnie? No, Patryś tu już dostał zadanie domowe. Coś trzeba będzie robić. A co było na obiadek? Ryż, tak? I czemu nie zjadłeś?
No bo chciałem tylko sam jeść.
Bo co? Sam ryż, o tu ryż z warzywami i trochę podziubane. No to nic, w domu ci mama parowce zrobiła, twoje ulubione. Będziesz jadł? Bułeczki na parze. Dobrze, no to jedziemy, zobaczymy co dalej.
Kochani, napisane.
<laughs> Śpiewaj. Jakie śliczne.
Agnieszka to właśnie przyprowadziła Patryczka ze szkoły i to Patryś mówi, że Mikołaj też był, tak?
Tak, u sąsiada był.
Mhm.
Kredki,
I zostawił dla Patryczka.
pantofelki,
Proszę.
puzzle, proszę bardzo, jakie puzzle. No i słodkości.
Oho, ho.
Także dziękujemy bardzo.
No.
Patryś, buty prosiłam cię.
Patryś już skacze niedościgle.
Patryniu, trzeba się przebrać i... Ja tutaj piekę takie muffinki marchewkowo-jabłkowe. Oczywiście w Lidlomixie, ale z przepisu z Thermomixa.
Babeczki idą do pieca na 20 minut i zobaczymy, co z nich będzie. I tak wyglądają gotowe babeczki po pieczeniu, bardzo pyszne. No i my tu z Kacperkiem idziemy na kuleczki teraz się bawić, bo pada deszcz. No i tu już chłopaki pływają w basenie i biegają. Tutaj się chłopaki bawią, Patryś jeździ, Kacperek też. No my już opuszczamy lokal po dwugodzinnej zabawie. Jak, Patryś, było? Jak ci się podobało? Z kolegą się bawiłeś fajnie?
Ja to jeszcze się pobawię.
Jeszcze się chcesz pobawić, no ale już zamykają. Innym razem się umówimy, tak?
Nie.
No to pa pa!